Cześć, jestem Ephrio i kontynuuję grę Twierdza w wersji HD. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Opcje walki, opcje ekonomiczne, edytor map. Myślę, że zdecyduję się na kampanię, opcje walki i od tego zacznę tę dłuższą przygodę. Zagrajmy w Twierdzę. Rozegraj kampanię, przeprowadź oblężenie, przeprowadź inwazję albo graj w trybie wieloosobowym. Zacznijmy od początku, to tak naprawdę co najlepiej wspominam. Rozegrać kampanię. Na początku nie mam wiele do wyboru, lizanie ran.
Gdy tylko król ze swoimi armiami wyruszył na podbój ziem zamieszkałych przez barbarzyńców, zawiązał się spisek, którego organizatorzy mieli na celu przejęcie tronu. Kiedy z dalekich krain nadeszły wieści, że król trafił do niewoli, państwo rozdarła wojna domowa. Kilku możnych zamierzało położyć kres tej bratobójczej walce, lecz gdy twój ojciec, przywódca zwolenników króla, udawał się na ważne rokowania, nieznani napastnicy napadli i wymordowali całą jego drużynę. Ty zaś, poraniony i wyczerpany, wraz z grupką wiernych żołnierzy zostałeś zmuszony do ucieczki w głąb puszczy porastającej odludny półwysep. Choć kraj jest zgubiony, być może ten samotny cypel stanie się miejscem, z którego będziesz mógł wyruszyć i pomścić śmierć ojca.
Posłuchajcie mojej rady. Zaatakujemy teraz. Trzeba kuć żelazo, póki gorące.
Nie, jeszcze raz nie. Z taką garstką ludzi wystawilibyśmy się jak jagnięta na rzeź. Potrzebujemy czasu, aby wyleczyć rany i zebrać odpowiednie siły.
Nonsens! Pod osłoną nocy przedrę się z szóstką swoich najlepszych wojów na terytorium wroga i...
Nie, nie. Weź pod uwagę, że nasi ludzie przymierają głodem. Tym trzeba się zająć w pierwszej kolejności.
Kłótnia trwała długo. Zapadła już głęboka noc, gdy lord Wełnowór poprosił cię na stronę.
Ser Długoręka powiedział mi, że dobrze znał twojego ojca. Dam ci więc szansę, abyś mógł dowieść swoich umiejętności i skosztować uroków bycia dowódcą.
Proszę, i to wygląda jak Polska. Kraje neutralne, Królestwo Szczura, tereny węża, legowisko wilka i ziemię wieprza. Na chwilę obecną jestem dosyć bezpieczny, bo dookoła praktycznie z każdej strony kraje neutralne, więc nie powinno być na samym początku jakoś zbyt ciężko.
Zajmij się przygotowaniem rozległego obozu. Najpierw odszukaj odpowiednią polanę, a następnie, korzystając z drewna, którego pełno jest w okolicy, rozpocznij budowę.
Dobra, więc moje cele to początkowo zgromadzić towary. 20 mięsa, 40 drewna, są podpowiedzi i samouczek. Dobra, ale samouczek, okej, siedziba to najważniejsza budowla w grze i musi powstać jako pierwsza. W siedzibie mieszka lord, a obiekt ten jest ostatnią linią obrony w czasie oblężenia zamku. W siedzibie mieści się również twój skarbiec. Kliknięcie lewym przyciskiem myszy na siedzibie przywoła okno skarbca, w którym możesz ustalić stawki najważniejszego podatku. Siedziba zapewnia również dach nad głową pewnej liczbie twoich poddanych. Kiedy będzie ich więcej, trzeba będzie zbudować dodatkowe domy. Im większa jest siedziba, tym więcej ludzi może w niej zamieszkać. Spichlerz. Jest to budowla o podstawowym znaczeniu i służy do przechowywania żywności. Bez spichlerza twoi poddani szybko zaczną głodować. Kliknięcie na spichlerzu przywołuje okno żywności. Po lewej stronie okna jest wyświetlane tempo, w jakim zużywane są zapasy żywności, jej aktualna dostępna ilość oraz informacja, na jak długo wystarczą zgromadzone produkty. Przyciski po prawej stronie okna służą do kontroli racjonowania żywności. Zmiany w rozdziale racji żywnościowych będą miały wpływ na Twoją popularność oraz tempo, z jakim żywność jest pobierana ze spichlerza. Na przykład ustawienie bez racji będzie bardzo źle odebrane przez poddanych, ale zahamuje tempo pobierania żywności ze spichlerza, natomiast ustawienie podwójne racje spowoduje wzrost Twojej popularności, lecz przyspieszy tempo konsumpcji zapasów żywności. Przestrzeń magazynową można powiększyć, dobudowując kolejny spichlerz przylegający do pierwszego. Ekran spichlerza prezentuje także, jakie i ile rodzaju żywności zjadają poddani. Warto karmić swój lud różnorodnymi pokarmami, gdyż przysparza to dodatkowej popularności. Następnie chata drwala. Należy zadbać, aby chata drwala została zbudowana jak najwcześniej, gdyż drewno jest surowcem niezbędnym do budowy prawie wszystkich obiektów. Chatę należy umieścić w pobliżu skupisk drzew, gdyż drwal przez większość czasu musi wędrować między swoją chatą a drzewem, które właśnie ścina. Kiedy drwal przybywa do nowej chaty, Najpierw odnajduje i powala najbliższe drzewo, a następnie zajmuje się oczyszczeniem pnia z gałęzi. Jeśli drwal przygotuje w ten sposób 3 pnie, zanosi je do swojej chaty i tnie na deski, które następnie dostarcza do składu zapasów. Jeżeli w składzie zapasów chwilowo nie ma miejsca, drwal będzie czekał z deskami przed swoją chatą, aż w składzie zwolni się miejsce. Myśliwska chata. Polowanie na jelenie to szybki i prosty sposób zdobycia żywności dla swoich poddanych. Po założeniu chaty pojawi się myśliwy, który zacznie tropić stada jeleni znajdujące się w pobliżu. Kiedy myśliwy upoluje zwierzę, zabiera jelenia do chaty i oprawia zdobycz, a następnie dostarcza mięso do spichlerza, skąd mogą pobierać racje żywności pozostali mieszkańcy. Jeśli spichlerz jest przepełniony, myśliwy zaczeka przy swojej chacie, aż zrobi się tam trochę miejsca. Myślistwo wymaga rozważnego planowania. Jeśli zbudujesz zbyt wiele chat myśliwskich, możesz szybko doprowadzić do wyczerpania jednego ze źródeł żywności w grze. Czyli bazując na tym opisie, domyślam się, że mimo wszystko te zwierzaki jakoś się mnożą. Dom. Możliwości kwaterunkowe określają maksymalną liczbę ludności, którą może pomieścić zamek. Twoja siedziba jest także domem dla pewnej liczby poddanych, ale kiedy się zapełni, trzeba będzie zapewnić pozostałym kmieciom dach nad głową. Każdy nowy dom powiększy o 8 maksymalną liczbę osób, które może pomieścić zamek. Maksymalną liczbę mieszkańców zamku wskazuje liczba, która znajduje się w dolnej części księgi trzymanej przez twojego skrybę w prawym dolnym rogu interfejsu. Jeśli zbyt szybko zbudujesz dużą liczbę domów, możesz wywołać eksplozję demograficzną, która błyskawicznie opróżni twój spichlerz ze wszystkich zapasów. Z drugiej jednak strony rozbiórka domów, które już zostały zasiedlone, najprawdopodobniej doprowadzi do nadmiernego zatłoczenia, co będzie miało negatywny wpływ na twoją popularność. A więc przynajmniej dla tej pierwszej misji to, co tutaj znalazłem w samouczku, pokrywało się z tym, co było w misji samouczka. Na chwilę obecną zrezygnuję z podpowiedzi, bo przecież podejdę do tego ambitnie. Gdyby coś w którejś z misji nie poszło, no to wtedy będę się zastanawiać nad zmianą strategii, może jakieś wskazówki się przydadzą, ale zaczynamy ambitnie.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Mapa stosunkowo mała
Wybierz miejsce na spichlerz.
i potrzebuję zgromadzić żywność i drewno.
Potrzeba drewna.
Proszę.
Czyli nie można było zacząć 4 tego, 4 tego, jak w misji samouczku. Teraz będę czekać, aż mój drwal zgromadzi trochę drewna. Na razie mam dwie deski. Co mamy w interfejsie? Opcje gry. Jest opcja nagraj. Cofnij. Nie, nie, nie. 20 mięsa, 40 drewna. I mam do dyspozycji też dom. Czyli to samo, co miałem do dyspozycji w samouczku.
Wiadomość od twojego skryby. W pobliżu zauważono ślady zwierząt, sir.
Okej, ale czy wpływa to na mnie jakoś znacząco?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Plusem, jak się domyśliłem, można zwiększyć szybkość gry, bo tak naprawdę teraz czekałem na deski. Dobra, 10 to jest za wolno. Czyli jak rozumiem, 35 jest domyślną szybkością. Wydaje mi się, że z tego poziomu zaczynałem.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
To ciekawe, bo powinny się powiększać.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra, czyli nie jest to jednostajne. Po uśrednieniu mimo wszystko idę w górę. Sprawdźmy, ile ja mam tutaj zgromadzić tych 20 mięsa, 40 drewna. Dobra, maksymalna szybkość gry to 90. Zaskakująco. A standardowa 40, jak rozumiem.
Wiadomość od twojego skryby. Zwiadowcy donoszą, że stada wilków podchodzą coraz bliżej naszej siedziby. Trzeba dobrze ukryć nasze zapasy.
Zwycięstwo!
Zwycięstwo!
Gratulacje!
Kiedy twoi ludzie w pośpiechu wnosili cenne zapasy do spichlerza, Ser Długoręka oraz Lord Wełnowór wjechali do obozu.
Dobra robota! Całkiem nieźle jak na pierwsze zadanie.
Nie, o nie! Ten głupiec rozbił obóz na szlaku wędrówek wilczych stad.
I dobrze, żołnierze będą mogli trochę poćwiczyć. Zresztą przyda im się ten trening, gdy staniemy do walki oko w oko z wrogiem.
He, gadanie. Nie mam wyjścia. Muszę rozesłać zwiadowców, aby wyszukali jakieś lepsze miejsce na stałą siedzibę.
A więc w ten sposób przejąłem pierwszy obszar. Bardzo proste to było. No i będziemy kontynuować. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw kciuka w górę. Linki do wszystkich moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć!